Witam ciepło i serdecznie, Łukasz Prusak, to jest program Rozmowa po drodze, a moim dzisiejszym gościem i Państwa przede wszystkim Artur Czubaszek, przewodniczący Rady Miasta w Łukowie. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
My z Arturem jesteśmy na ty, więc pozwolisz, Artur, że będę w ten sposób się do Ciebie zwracał.
Oczywiście.
Drogi kolego, 10 miesięcy na fotelu przewodniczącego Rady. Jaka to jest Rada, bo dużo zmian zdaje się w naszym samorządzie łukowskim zaszło. Przybliż nam proszę, co się dzieje.
Oczywiście dużo zmian, przede wszystkim w samej Radzie. Wyborcy, mieszkańcy naszego miasta dokonali swojego rodzaju małej rewolucji, ponieważ Rada Miasta została w sposób znaczący odmłodzona. W Radzie znalazło się 10 nowych radnych. W moim odczuciu to rada, w której prawie każde posiedzenie przebiega w sposób spokojniejszy, bardziej merytoryczny, skupiająca się na meritum zagadnienia. Oczywiście kontrowersje, różnice zdań zawsze były i będą, natomiast nie tylko w moim odczuciu, ale i mieszkańców, od których dotrzymuję informację zwrotną, właśnie tak rada jest postrzegana.
Jest sytuacja odmienna od tego, która była w poprzedniej kadencji, ponieważ burmistrz Piotr Płudowski, Alternatywa dla Łukowa plus Stowarzyszenie Razem Ponad Podziałami, którego ty jesteś reprezentantem, tworzy koalicję większościową, a nie mniejszościową, tak jak w poprzednim samorządzie. To zmienia komfort pracy, rozumiem.
Oczywiście zmienia komfort pracy i dla przewodniczącego, ale i dla burmistrza i jego urzędników. Po raz pierwszy od 5 lat burmistrz naszego miasta otrzymał wotum zaufania. Ostatnio uchwalony budżet był uchwalony w sposób spokojniejszy, bardziej merytoryczny. Tylko przy jednym głosie wstrzymującym się wszyscy pozostali radni byli za uchwaleniem tak zaproponowanego przez burmistrza, ale i koalicję rządzącą budżetu naszego miasta.
Jeżeli pozwolisz, to do budżetu za chwilę przejdę, natomiast jak już rozmawiamy o finansach, no to nie mogę nie zapytać o ten gorący temat, który mieliśmy tutaj na przełomie roku, bodajże pod koniec ubiegłego roku, czyli podwyżka podatków lokalnych w różnym stopniu procentowym. O ile dobrze pamiętam, to wpływy do budżetu mają się zwiększyć o około 6 milionów. Było 5 milionów.
5 milionów złotych.
Było sporo kontrowersji. Z czego wynikała ta decyzja i czy te podwyżki rzeczywiście musiały być tak, jakie zostały przeprowadzone?
Decyzja o podwyższeniu podatków dla każdego radnego, który zagłosował za ich podwyższeniem, była decyzją bardzo trudną. Ostatnia podwyżka miała miejsce w 2012 roku. Dla przypomnienia podam kilka takich neutralnych wskaźników. Wtedy w 2012 roku płaca minimalna wynosiła 1500 zł brutto, w chwili obecnej wynosi 4666 zł. Te koszty funkcjonowania miasta oczywiście rosną. W 2018 roku sama łukowska oświata, wydatki na oświatę plasowały się w przestrzeni około 46 milionów. W budżecie uchwalonym na rok obecny to już kwota powyżej 80 milionów złotych. Koszt drogi w 2012 roku to około milion złotych, teraz 4 miliony złotych przy różnym zakresie prac tej samej drogi, tak, to już czterokrotnie więcej, większa kwota. Więc to była decyzja bardzo trudna, natomiast jesteśmy odpowiedzialni za rozwój naszego miasta i po nie jednokrotnej, albo kilkukrotnych, wielokrotnych rozmowach z burmistrzem, z urzędnikami, którzy dokonywali stosownych wyliczeń, podjęliśmy się tych trudnych decyzji. Natomiast jeszcze raz pragnę podkreślić, że te podatki, które obowiązują w naszym mieście, naprawdę nie są wysokie. Można odnieść się do miast ościennych, do Międzyrzecza Podlaskiego, Białej Podlaskiej, Radzynia Podlaskiego, czy też Lubartowa, gdzie te podatki naprawdę są dużo, dużo wyższe. Uśredniając do tego, co możemy zrobić, to te zaproponowane stawki wynoszą około 75% stawek maksymalnych. Te wymienione przeze mnie miasta zbliżają się już do 100%, więc
Mówimy o kwotach uśrednionych, o procentach uśrednionych.
dokładnie tak. Więc jeszcze raz pragnę podkreślić, że to była decyzja bardzo trudna, ale jak zasygnalizowałem, te koszty od 2012 roku niewspółmiernie rosły, natomiast żadnej regulacji, jeżeli chodzi o podatki od nieruchomości, nie było.
No dobrze, no każdy kij ma dwa końce, więc te 5 milionów, które jak szacuje magistrat, uda się zebrać dodatkowo z tych wyższych podatków, na co zostaną przeznaczone? Czyli tutaj już przechodzimy do kwestii inwestycyjnych tegorocznych.
Tak, tegoroczny budżet to budżet rekordowy. Po stronie wydatkowej to kwota 187 milionów, po części dochodowej 185, deficyt tylko 2,5 miliona złotych, także sytuacja dosyć komfortowa. Oczywiście wydatki inwestycyjne również przy rekordowym budżecie muszą być rekordowe. To kwota ponad 26 milionów i takie najważniejsze zadania inwestycyjne na ten rok to na pewno budowa ulicy Podgórnej, budowa ulicy Brzozowej, kontynuacja i kończenie budowy ulic Zagrodowej, Wileńskiej, Kresów Wschodniej, To także budowa budynku mieszkalnego z lokalami socjalnymi, pierwszymi nowymi lokalami socjalnymi od 20 lat, ponieważ ostatni budynek zlokalizowany przy ulicy Łapigu został oddany właśnie w 2005 roku. To także, jeżeli...
Jeszcze za burmistrza Zbigniewa Zemu.
Dokładnie tak, czyli równe 20 lat temu. To także modernizacja naszego oświetlenia na bardziej energooszczędne LEDowe, to także długo oczekiwana budowa kompleksu żłobkowo-przedszkolnego przy ulicy Ostrobramskiej i szereg mniejszych inwestycji.
No i dodajmy, że ta inwestycja właśnie się zaczęła.
Tak, inwestycja i budowa kompleksu żłobkowo-przedszkolnego właśnie się rozpoczęły, natomiast łączna suma to wydatków inwestycyjnych wynosi ponad 26 milionów złotych, ale pragnę nadmienić, że po raz pierwszy od wielu lat mamy sporą rezerwę inwestycyjną zabezpieczoną w budżecie i kilka złożonych wniosków, które jeżeli szczęśliwie się rozstrzygną, to znacząco podniosą nasze wydatki inwestycyjne. I tak więc mamy szansę, aby pozyskać środki na termomodernizację szkoły podstawowej numer 2 i szkoły podstawowej numer 4 w Łukowie. Mamy złożony wniosek feniksowy w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego na modernizację Łukowskiego Ośrodka Kultury. Kwota wniosku ponad 10 milionów złotych. Myślę, że jeszcze w marcu dojdzie do szczęśliwego podpisania dwóch umów w ramach rządowego programu rozwoju dróg z wojewodą lubelskim. Mówię tutaj o ulicy Źródlanej, na której mi osobiście bardzo, bardzo zależy, ponieważ reprezentuję okręg wyborczy numer 1, a także ulicy Partyzantów i ulicy Sienkiewicza. Podsumowując, przy sprzyjających rozstrzygnięciach konkursowych ta kwota wydatków inwestycyjnych jeszcze znacząco wzrośnie.
To wszystko brzmi bardzo fajnie i optymistycznie, Artur, ale są też po drodze trudności. Aktualnie, przynajmniej na ostatniej sesji, gorący temat Zakład Gospodarki Lokalowej w Łukowie. Dyrektor Marcin Mateńko wchodzi i rezygnuje po 2 miesiącach. Co się dzieje w Zakładzie Gospodarki Lokalowej? Jaka tam jest sytuacja?
Rezygnacja dyrektora Mateńki, ale i też poprzedniego dyrektora Jarosława Piekarskiego to rezygnacje z przyczyn osobistych. Na ostatniej sesji rzeczywiście była gorąca dyskusja na temat sytuacji w naszym zakładzie budżetowym.
Mówi się, że zakład ma długi.
To, czy ma długi, te zobowiązania w stosunku do spółek naszego miasta, czy też wspólnot mieszkaniowych, były widoczne na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat. Można było śmiało zaryzykować stwierdzenie, że te trudności były i za burmistrza Zemły, za burmistrza Szóstka, i oczywiście za burmistrza Piotra Płudowskiego. Co się dokładnie stało, trudno powiedzieć. Wiem, że trwają prace nad przygotowaniem sprawozdania finansowego i na podstawie tego sprawozdania finansowego będziemy wiedzieli dokładnie, jaka jest sytuacja finansowa w naszym zakładzie budżetowym.
Kto przygotowuje to sprawozdanie i kiedy je poznamy? Jeszcze bym dopytał,
Zgodnie z ustawą o finansach obowiązek na przygotowanie takiego sprawozdania to koniec marca każdego roku, za rok poprzedni. Trwają poszukiwania lub trwały nad znalezieniem takich osób, które podejmą się tego zadania.
bo też takie głosy padały na sesji, że miałoby dojść do przekształcenia jakiejś formy prawnej ZGL-u. Spółka celowa, jak to ma być? Jaka jest rada? Bo rozumiem, że to sprawozdanie finansowe wykaże, że są jakieś kłopoty, trudności finansowe i jakie macie jako koalicja większościowa pomysł na ZGL?
Po opracowaniu takiego sprawozdania rzeczywiście poznamy prawdziwą, faktyczną sytuację finansową ZGL-u. Rozwiązań jest kilka. Od jednostki budżetowej na wzór naszej biblioteki, poprzez utrzymanie zakładu budżetowego, ale wiemy, że na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat to się nie sprawdzało, do utworzenia nowej spółki prawa handlowego, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, powołania prezesa i powołania Rady Nadzorczej, która kontrolowałaby działalność takiej spółki. To ostatnie rozwiązanie ma za sobą kilka takich plusów. Pierwszym z nich to jest możliwość odpłatnych usług, które w chwili obecnej nasz zakład nie może świadczyć. Jak chociażby podnoszone w poprzedniej kadencji brak możliwości świadczenia usług zwyżką, którą ma ZGL. To także w chwili obecnej zakład budżetowy nie ma prawnej możliwości zarządzania wspólnotami mieszkaniowymi. To jest pokłosie, następstwo wyroku Sądu Najwyższego, który zakładom budżetowym Zabronił zarządzania wspólnotami mieszkaniowymi, a ograniczenia się tylko do zarządzania zasobami własnymi. Z chwilą, gdybyśmy przekształcili ZGL w spółkę prawa handlowego, taka możliwość, kontynuowanie tej działalności byłoby oczywiście możliwe. Ze swojej strony i myślę, że ze strony pana burmistrza chcielibyśmy, aby dotychczasowe wszystkie zadania, targowisko, zarządzanie cmentarzem komunalnym zostały w ZGL-u. Także ta forma, czyli przekształcenie w spółkę prawa handlowego, wydaje się być najbardziej właściwą i najbardziej odpowiadającą potrzebom. Nie tylko tym chwilowym, ale długofalowym, perspektywicznym, dająca szansę dobremu dyrektorowi, dobremu prezesowi na pozyskiwanie środków zewnętrznych, na progresywny rozwój ZGL-u.
Długofalowym? No okej, ale to jest ta strona dochodowa, a czy jest na dzień dzisiejszy wiedza, że ZGL wymaga na przykład jakiejś restrukturyzacji, nie wiem, przerost zatrudnienia, zbędne koszty, jak w spółce, tak?
To oczywiście wszystko na pewno okaże się przy tej procedurze przekształcenia zakładu budżetowego w ewentualną spółkę prawa handlowego. Wtedy będzie ta dogłębna analiza musiała być dokonana, określona wartość majątku, to co będzie wniesione do tej przyszłej spółki i określenie wszystkich zadań, którymi będzie się taka spółka zajmowała. W chwili obecnej to trochę takie wróżenie z fusów.
Wróćmy jeszcze proszę, jeżeli pozwolisz, do tych inwestycji. Rozpala naszą wyobraźnię perspektywa budowy nowego basenu. Wiem, że dla waszej koalicji ta inwestycja ma szczególne znaczenie, jest tą sztandarową i przygotowania do właśnie, czy będzie to nowy basen, czy modernizacja istniejących obiektów, bo wiem, że na stole leżą dwie koncepcje. Gdybyś był łaskaw przybliżyć, jak to miałoby wyglądać i w którym kierunku to idzie.
Tak, wspólnie z kilkoma radnymi uczestniczyłem w spotkaniu na zaproszenie naszych burmistrzów, na którym spotkaniu zostały nam przedstawione dwie koncepcje. Pierwsza koncepcja zakłada wykorzystanie obecnego obiektu, druga całkowite wyburzenie i pobudowanie parku wodnego od podstaw. Pierwsza koncepcja z wykorzystaniem dotychczasowej infrastruktury to koszt około 69 milionów złotych. Druga koncepcja to koszt 10 milionów mniejszy, czyli 59 milionów. Ja Po wszystkich argumentach
Czyli, przepraszam, stworzenie nowego basenu jest tańsze niż przebudowa starego.
oczywiście tak. I teraz kilka faktów. Chcąc ratować istniejące obiekty, mielibyśmy większą kubaturę, większy metraż do utrzymania. Wymagałoby to większego zatrudnienia ratowników medycznych. Natomiast ustawiając projekt ratowników wodnych, ustawiając i projektując wszystko od nowa, możemy zrobić to tak, że jedna osoba będzie mogła dwa obszary kontrolować jednocześnie.
Ratowników wodnych.
Więc planując, że taki obiekt będzie funkcjonował kolejne 30 lat, w skali roku to będą oszczędności na poziomie kilkuset, może nawet więcej złotych. Także ja osobiście jestem zwolennikiem budowy nowego parku wodnego od podstaw, tak abyśmy mieli mniejszą powierzchnię, ale i też mniej osób potrzebne były chociażby do zapewnienia bezpieczeństwa osób korzystających z takiego akwaparku. Ja miałem gdzieś tą analizę porównawczą i to naprawdę nie jest tak, że to będzie kosztem oferty takiego parku, bo te ilości są naprawdę niezauważalne, natomiast te oszczędności, które mogą się pojawić przy wyborze tej drugiej koncepcji, to jest po pierwsze 10 milionów kosztorysowo z samego wybudowania i kilkaset tysięcy rocznie oszczędności na mniejszych kosztach utrzymania.
No, czyli circa about 20 milionów w 10 lat. Na przykład 10 kosztów budowy niższe i 10 milionów utrzymanie.
Dokładnie tak.
Artur, jak obserwuję życie naszego samorządu łukowskiego, no to trzeba przyznać, że chyba mamy tą kadencję rekordową, jeżeli chodzi o ilość interpelacji, które wysyłają, wystosowują do magistratu radni. Możesz to potwierdzić, czy jakoś to mierzysz?
Oczywiście ja sam dekretując te interpelacje, ale oczywiście też je składając, zgadzam się z tym spostrzeżeniem.
Zwracasz na to uwagę?
Z mojej perspektywy cieszę się, że mieszkańcy naszego miasta po krótkiej mojej dotychczasowej przygodzie z Radą Miasta zauważają naszą obecność, mnie jako nowego radnego angażują ze swoimi problemami. I ja oczywiście na każdą chęć kontaktu, na każde zgłoszenie problemu staram się reagować, spotykam się, składam interpelacje, zajmuję się sprawami, które do tej pory wydawałyby się nie do załatwienia, jak chociażby te Wraki, które są problemem i zmorą każdego samorządu, każdego miasta i kilka takich samochodów, które rzeczywiście blokowały miejsca parkingowe, utrudniały codzienne funkcjonowanie, bądź swoją obecnością i stwarzaniem zagrożenia irytowały naszych mieszkańców. Zajmowałem się, zajmuję i będę zajmował, ale to także nie same wraki, to sprawy inwestycyjne, to sprawy jak chociażby ostatnio poruszana z PG, gdzie przez wiele, wiele lat radni zabiegali o to, aby PG dokonała modernizacji i zmiany linii napowietrznej na ziemną pomiędzy ulicami Międzyrzecką i Brzozową. Dziękuję za wszystkie sygnały, za wszystkie problemy, z którymi się zwracają mieszkańcy. Staram się na nie reagować. Niektóre są do załatwienia na telefon, niektóre wymagają formy papierowej, właśnie interpelacji, więc reagowałem, reaguję i będę reagował. Zachęcam wszystkich mieszkańców naszego miasta do kontaktu ze mną, do odwiedzania mnie na dyżurach przewodniczącego i wiceprzewodniczących. Dla przypomnienia, każdy taki dyżur odbywa się w środę od godziny 16 do 18. Jeszcze raz gorąco zachęcam do kontaktu i dzielenia się swoimi spostrzeżeniami, zgłaszania spraw, które wymagają interwencji radnego.
No cóż, Artur, to ja Ci bardzo pięknie dziękuję. Myślę, że dużo rzeczy żeśmy tutaj w krótkim, dynamicznym czasie poruszyli. I cóż, może umówmy się, że raz na jakiś czas zaproszę Cię, żebyś mógł nam na bieżąco zrelacjonować, co piszczy w Łukowskiej Radzie Miasta.
Dziękuję Tobie, Łukaszu, za rozmowę. Dziękuję Państwu za obecność i wysłuchanie.
Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Do zobaczenia.